Come, this is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Don't get too close. It's dark inside. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Curtains call, it's the last of.
Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a to jest Delver. Drugi odcinek naszych przygód. Znowu jakaś czaszka leży, ale widzę, że ona nie jest jakaś yy, ważna, bo mam już jedną, a, a druga po prostu się tu zrespiła po tym, jak się zalogowałem. No i dobra, schodzimy w dół. Piętro drugie. O, można wejść na górę znowu? Wow. Dzikie. Dobra, zobaczmy, co nas tu czeka. Drzwi? Coś tam widać. Jabłko. Widzę, coś tam łazi. It's me. O! O, to... O, zablokował. Żeby był taki dźwięk przynajmniej. Dziś mam ścinę, jak ich bije. Coś jeszcze? To nam nie jest potrzebne. Aż tam się kończy miejsce w ekwipunku, więc musimy uważać. Czemu mi się tak jakoś przycina? I znowu zapomniałem przesunąć, e, przesunąć mojego, mojego znacznika. I przez to nie widzę, nie widzę wciąż... E... Jezu, te ściny są straszne. Przez to nie widzę, nie widzę wciąż e... mapy. I chyba to zaraz zmienię i od razu zobaczę, co z tymi ścinami. Dobra, więc robię króciutkie cięcie, spotkam się za chwilę ponownie. Okej, wróciłem. Aż się nie mogę przyzwyczaić do posiadania tam znacznika, gdzie teraz go mam. I dalej są te dziwne ściny. Dobra, a teraz sobie podbijmy. Mam nadzieję, że zaraz miną. Że to jakieś, nie wiem, ładowanie się terenu jeszcze. Bo miejsce dysku raczej jeszcze mam. O, tam jakieś komnaty są. A razie to olejmy. I zejdźmy tutaj. Czy coś tu jest ciekawego? O, to jest pytanie. No gierka jest spoko. A, jest, coś się opłaciło. Jakieś fajne, w całkiem niezłym stanie. E, Boże, kolczugowe, nie kolczugowe. Jezus! Czarny! I to w wodzie. Kolczugowe buty. E, Boże, spodnie. Ja nie wiem, jak to powiedzieć. E, Boże. <laughs> Ciężko mi znaleźć dobre słowo. No wiecie, takie pokryte kolczugą. Chainmail. No, wiecie, o co chodzi, tak czy siak. Dobra, chyba teraz idziemy tutaj, bo tam już nic nie ma, o ile się nie mylę. Czy jest coś... A, jest jakieś przejście. Zobaczmy, co tu jest. O! Hello!
Chciałem ją tak podźgać, wiecie, o co chodzi. Dobra. No room. O! Dobra, trzeba zacząć wywalać te useless rzeczy, które nie dają w ogóle armora. One są prawdopodobnie równo co warte. Nie wiem dalej, co potki robią, prawdopodobnie się dowiem z czasem. To można wziąć, bo to, to akurat może będzie dało się sprzedać. Jakiś potion kolejny. I jeszcze jeden. Nie, co to było? O, piwko! Ależ fajnie. I coś tutaj jeszcze jest? Tu nic nie ma. O ja, to jest jakaś dalsza część... A nie, to jest powrót. Wróciłem. <laughs> Dalsza część kompleksu, jasne. Dobra, to teraz w tą stronę. Wow. Coś za tobą idzie. To jest kobieta czy nie? O, o, o. Trzy armor class podbija, to jest konkret item. Dobra, przeszukajmy ten podziemie. O! Sorry, się wystraszyłem. O, sporo złota sypnęło. Jak sześć siedem to ma na obrażenie, a to jedenaście czternaście. Chyba bijemy się młotem. Wiem, że to jest wolne, ale jak to walnie, to naprawdę nie ma przebacz. Przydałoby się coś zjeść. Zobaczmy, czy czerwona miksturka to co myślę. Aha, czyli to musi być miksturka odnowienia. Już teraz to zanotowaliśmy. Wow, jak, jakie, jakie odepchnięcie. Nieźle. Kolejna sala. I tam plec mnie robi. Chodź tu, ludku. Ale potęga. Miks-, y, ta różdżka jak zwykle spoko. U, u. Jesteśmy zatruci. Dobra, musi... Fuck you. O, dobiliśmy level. E, podbijmy sobie życie póki... A może speed? Widać, się trochę uleczyliśmy. Jezus. Tu jest dobra skórzana zbroja, którą musimy wziąć. E, na razie życie nam jakoś nie spadło di- mocno. Diametralnie chciałem powiedzieć. Weźmy tą, tą zbrojkę. No, lepsza jest od naszej. Zaczynamy pakować powoli się. Jakiś kolejny młot. Co powywalajmy też jakieś rzeczy, tylko nie wiem co wywalać. Teleport mamy tutaj. Czaszkę wywalmy, na pewno nam się nie przyda. Tam, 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 tam. Pułapka? Tak. To zdecydowanie była pułapka. Tamtędy przeszliśmy, więc teraz czas iść w tą stronę.
Jo. Da się coś z tym zrobić? Nie. Najwyraźniej nie. Iron Hammer, to też by się przydało wziąć. Zamiast tego dajmy na to. I poczekajcie, nie wiem, czy nie jest za głośno, to też by mi się przydało sprawdzić, ale nie wiem, czy robić kolejne cięcie. To chyba zaryzykuję i zrobię. O, jest pułapka, dobra. E, więc tutaj sobie przystaniemy i robię cięcie. Wracamy za chwilkę. Okej, wróciłem. W sumie nie skontrolowałem, ile mam nagranie, ale podejrzewam, że coś około dziesięć minut. Może mniej. Uuu, jakiś wybuch. O, gówno. Jabłko wypadło, nie wiem, czy jeść to jabłko. Coś krzyknął, hej. O, żądza krwi. Dobra, teraz zjemy jabłko. A czyli właściwie to sobie, po pierwsze, a po drugie jednak nie zjemy teraz. A to sobie, sobie wywalimy. Staram się mówić poprawnie. O, cóż to za berła i maczugi i stół, którego nie można rozwalić, pewnie szkoda. To nam się nie przyda. Nie wiem, co z tymi notatkami, ale myślę, że też nam się raczej nie przyda. Chociaż warto je zachować, może będzie można je gdzieś przechowywać. Różdżki, kurczę, co to wywalić? Co to wywalić? To na pewno weźmiemy i to też nam się przyda. Jak, jak ta maczuga, jak się z niej bije właściwie. Ona jest tak samo wolna jak, jak młot, a młot jest lepszy. Oh fuck. Może zobaczmy, co daje Gold Potion. E, szósteczka. Iron Skin. A, i to na chwilkę. No ale dobra. Możemy się przejść do jakiejś walki z bossem i mamy piętro trzecie. To jest jedyna droga? Jedyna. Już jakieś kompletne, kompletne zadupie. Nie toperek. U, co? Pająk. Ale coś tam było takiego. Coś tam wali jakimś ogniem, jakiś smok tam jest. Co tam lata? Gówno. Jakiś beholder. Wow. Aż przystanąłem. No room. Nie mam na nic po, po, w ogóle tego. W ogóle miejsca. Dobra, wywalmy te notatki. W cholerę. Piwko zawsze dobra sprawa. Mam nadzieję, że te notatki nie są jakieś ważne. Co to jest za centipede? Centipede. I kolejny beholder. Oj, wysoko jest. Wróćmy się. Znowu mamy jakieś przecinki.
Czyżby to optymalizacja gra ta, gry takie robiła numery? Dobra, zobaczmy, co się stanie, wypiłem piwo. O! Porządnie regeneruje życie, no i to jest prawda. Co my tu mamy? Beholdera gdzieś tutaj czuję. Zabił się? Albo okaleczył mocno. O, dostaliśmy to prosto na twarz. Coś nas zatruło. O, dobra. Co możemy teraz podbić? Może defense. Wiem, że tak idę we wszystko po trochu, ale wiecie, mi, mi się to całkiem podoba. Dobra, to są te dwie pułapki. Mam nadzieję, że... O Jezus, coś tu łazi. To to gówno nas zatruwało. Jest jakiś antidotum? No to jest pewnie antidotum. Nie, to Magic Shield. O co tutaj chodzi? Uuu. Całkiem porządny ten. Całkiem porządny miecz. Co wywalić? To wywalimy. To damy zamiast tego, a to tutaj. Może pobijmy się chwilę mieczem. Tutaj pieniążki jakieś. Chyba poty to już sobie odpuścimy, bo naprawdę za dużo aż tego jest. Nie wiem, czy to celowy zabieg. O, taką mapę możemy odpalić sobie, to też fajne. Tu jakiś miecz. Bije od, y, od ognia. Tak sobie zrobimy. O, takie powolne ostrze, ale jednak może, może, może sobie dać radę z przeciwnikami. Szczególnie jakimiś podatnymi na ogień. Nie wiem, jak to jest z tą podatnością. Dobra, teraz tutaj sprawdźmy, co nas czeka. Coś tam jest. Chodź tu. Jezus, coś tu widziałem. Schizy. U. Nie to parę tam lata. No chodź tu. A, już się rozbiło coś. Tutaj mam jakąś fajną tą. A i tak gorsza od skórzanej. Patrzcie, jakie jaja. Skórznia lepsza od y, tego. To jest powrót. Jakieś spodenki i to niezłe.
Ile mamy klas pancerza? piętnaście, ładnie. Konkretnie bym powiedział. Nawet. Idźmy z mieczem, no ale nie, to tak się wolno idzie straszliwie. Dwa behemoty. Okej. Ciemna miksturka. E, musimy coś zjeść na pewno, więc... O Jezu, nie to. Restore health, okej. Tutaj co to? Jakieś fajne skarby tutaj znajdujemy. Nie powiem, że nie. Dobra, zobaczmy, co jest tu dalej. Tu jakieś kości. Ło! To jakiś boss? Jakaś... O, fajne, fajne. Bierzemy. Wyglądało mi to na jakąś większą pajęczycę. A schizuje mnie ta ciemność. Wszechogarniająca. Dobra, coś tu jeszcze mamy? Nic? O! To jest trochę straszne, ale fajny klimacik ma. Nie, teraz nie bije, to jest miłe. Tamten był jakiś upośledzony jeden. Dobra. Zmieniliśmy coś tam. Oj, tutaj ta miksturka wypadła. Zobaczmy, co czarna robi. Piąteczka. Mikstura, fajnie. Znaczy, fuck! Tylko to nam brakowało teraz. Lepszy łuk. To już widzę. E, coś wypić musimy zjeść. Albo się uleczyć zaraz, nie wiem. Będę miał to pod ręką. Teraz już nie biorę, to jest shit. To piwko jest za dobre, żeby je tak marnować, jak ja to robię. Dobra, ale mamy lepszy łuk, możemy zapolować na oko. I szybciej się ładują strzały. Dobra. O! Co, coś się dziwnego stało właśnie. Okej, gdzie my jesteśmy teraz? Kolejna taka podobna komnata. Broken nam nie jest potrzebna. Kolczuga. Kolcze spodnie, tego słowa mi brakowało. To jest zejście w dół, a my jeszcze jednej odnogi nie przeszukaliśmy. Tak myślałem, że jak pójdę w środkową, to, to będzie ta odnoga. O ile wiecie, co mam na myśli. Ale cóż. Delver to Delver.
Oj, o Jezus, pułapka. Gdzie my jesteśmy? Teleportnęło nas? No tak, jakbyśmy weszli wcześniej, to moglibyśmy w środek jakiegoś niezłego gówna wpaść. A i tak wolę, wolałbym wpaść w środek gówna niż, e, niż, e, niż dostać jakoś potężnie. Dobra, tutaj jeszcze chyba te piętro przeszukamy i skończymy odcinek. Zostało nam tutaj jedno pomieszczenie. Długie jest to jaskinie, długie. Pewnie jeszcze jedno dłuższe. Nie wiem, jaka jest długość tej gry. Mam nadzieję, że jest mega długa. Bo mi się mega podoba póki co. Klimatyczne jaskinie, jak najbardziej tak. I co my tu mamy? Jakaś różdżka. I kolejny ten. A tak, pamiętam ten pokój. O, jest level. Może agility. To prawdopodobnie wpływa na nasze strzały z łuku. Mi się z łuku póki co bardzo fajnie pakuje. Mamy lepszy, prawda? Prawda. Chodź tu, nietoperku. Pięknie. O, złoto? O. Gówniaku, odejdź ode mnie. Czemu ja stał biję właściwie? Czy to jest różdżka? No room. O Jezus, ale to można się seryjnie wystraszyć, ludzie. Jakiś gnida idzie. Dobra. Co teraz wywalić? Oto jest pytanie. Oto jest pytanie. Mm, który z tych różdżek wywalę za chwilę? To dajmy na to. Wow. Jezu! Pie- pięć! O Jezu, ta celność. Co no ammo? Ale nas złoił ten beholder, on był jakiś agresywny. Dobra, jabłuszko, żeby odnowić życie później. Co my tu jeszcze mamy? Coś na dole jest? Raczej nie. A tutaj leży miksturka. Po co szliśmy? Po to. Bo już tu nic więcej nie widzę. Dobra. Więc powoli się ruszamy dalej. A ja w tym momencie będę kończył odcinek. Spotkamy się w kolejnym odcinku, penetrując poziom czwarty tej jaskini. Będzie ciekawy, myślę. A póki co żegnam się z wami bardzo serdecznie. Jeżeli wam się podoba gra Delver, nie zapomnijcie o łapce w górę, bo to naprawdę miły gest i motywuje. Trzymajcie się, no i w sumie to tyle. Jeszcze słyszę gdzieś nietoperka, ale to już nieważne. Trzymajcie się, no i hej, pa pa.